Cześć, tu Marcin z kanału Precio kropka p l. Dziś sprawdzimy sobie Dell Latitude pięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt pięć, dwunastocalowy laptop, a może tablet? Zapraszam do oglądania.
Precio kropka p l. Teksty, recenzje, porównania poleasingowego sprzętu I T. Miłego oglądania.
Na początku spójrzmy na budowę tego urządzenia. W zasadzie nie jest to laptop, a tablet z dodatkową klawiaturą, więc nie będzie to urządzenie dla każdego. Bowiem nie mamy tutaj klasycznych zawiasów ekranu, co mi osobiście nie odpowiada, ponieważ korzystanie z tego urządzenia gdziekolwiek indziej niż na stole jest niezbyt praktyczne. Klawiatura lata cały czas. Sam sobie tablet również nie zdołał mnie przekonać. Gruba i toporna ramka, która zdobi ekran, jest niewygodna nawet przy dwunastocalowym ekranie. W kwestii jakości wykonania i budowy tego laptopa nie mam większych zastrzeżeń na dobrą sprawę co do materiałów użytych oraz spasowania tych elementów. Z tyłu laptopa dostajemy plastikową, pokrytą jakby gumowaną teksturą obudowę, a podstawka jest wykonana całkowicie z metalu i to dość sztywnego. Nie ma tutaj mowy, że w którymś momencie ta podstawka będzie się wyginała. Ekran, jak już zdążyliście pewnie zauważyć, pokryty jest szkłem, a klawiatura na spodzie ma bardzo miękki, jakby jeansowy materiał, a po otwarciu dostajemy skórzane obicie, które jest również bardzo przyjemne w dotyku. Jedyne, na co bym ponarzekał, to brzegi i łączenie właśnie tych dwóch materiałów. Jest ono trochę szorstkie i mam wrażenie, że z biegiem lat, z biegiem czasu będzie ono zwyczajnie się zbyt bardzo zużywało oraz pękało. W kwestii złączy z lewej strony dostajemy aż trzy porty U S B, dwa porty U S B typu C i jeden pełnowymiarowy oraz gniazdo słuchawkowe. Z prawej strony urządzenia umieszczony jest czytnik Smart Card, a pod podstawką mamy do dyspozycji czytnik kart microSD. Szkoda tylko, że nie pełnowymiarowych S D. Głośniki natomiast znajdują się pod podstawką tego urządzenia, co sprawia, że bardzo łatwo jest je przytłumić. Poważną wadą jest słaba amortyzacja tych głośników w obudowie. Mianowicie, gdy pogłosimy trochę dźwięk, to obudowa, która jest wykonana z metalu, zaczyna wpadać w rezonans, tworząc niezbyt przyjemny metaliczny dźwięk. Zresztą sami spójrzcie.
Poza tym głośniki grają całkiem dobrze. Powiedziałbym, że są bardzo wyraźne, choć nie mają dużo basu. Ale za to potrafią wkręcić się naprawdę głośno, z tym, że, tak jak wspominałem, rezonans przeszkadza w użytkowaniu. Co do wspomnianego dwunastocalowego ekranu, jest on w dość nietypowym formacie, ponieważ ma on rozdzielczość tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc dwieście osiemdziesiąt. Sprawia to, że mamy trochę więcej miejsca na górze i na dole naszego ekranu, więc przy takim tablecie jest to dość niecodzienne rozwiązanie w dobie szesnaście na dziewięć, a nawet szerszych ekranów, ale mi osobiście bardzo taki format odpowiada i pewnie wielu fotografom czy też designerom graficznym również będzie się to podobało, ponieważ daje to nam trochę więcej miejsca przeważnie w Photoshopie czy też innym programie, jeżeli pracujemy właśnie na szerokich plikach. Do tego panel dotykowy jest wykonany ze szkła, co sprawia, że bardzo przyjemnie korzysta się z tego ekranu dotykowego, a na dodatek podbija to lekko kontrast matrycy. A matryca sama w sobie ma bardzo dobre kąty widzenia i powiedziałbym, że również wystarczy dla wielu osób, no może nie profesjonalistom, ale dobrze wiemy, profesjonalne monitory kosztują dużo więcej niż taki laptop. I tak właśnie wygląda ekran naszego laptopa. Jest to matryca o rozdzielczości tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc dwieście, więc nie jest to standardowy rozmiar szesnaście na dziewięć. Dostajemy trochę więcej tak zwanego real estate'u na górze i na dole, co pozwala na wygodniejszą pracę na przykład w programach graficznych. Tak jak tutaj w Luminarze możemy wykorzystywać zarówno trackpada wbudowanego w naszą klawiaturę, tak jak robię to w tej chwili. Ewentualnie możemy również używać ekranu dotykowego naszego laptopa, co jest również bardzo wygodną opcją. Dotyk jest dość precyzyjny i praktycznie zawsze czyta wtedy, kiedy powinien. A na dodatek komputer pracuje dość żwawo, mimo że jest to tylko i siódem dwurdzeniowa, to jednak powiedziałbym, że jak na mm, dwurdzeniowy procesor jest to bardzo żwawy procesor, a na dodatek jest to świetny procesor, biorąc pod uwagę to, że to jest w końcu tablet. Na wyposażeniu tego laptopa dostajemy dwurdzeniowy czterowątkowy procesor Intel Core i siedem siódmej generacji, konkretnie siedem tysięcy sześćset U z taktowaniem maksymalnym dwa i dziewięć gigaherca. Dodatkowo współpracuje on z procesorem graficznym zintegrowanym Intel H D Graphics sześćset dwadzieścia, który zaskoczył mnie wydajnością, co zaraz zobaczycie w teście gier. W kwestii pamięci operacyjnej mamy do dyspozycji szesnaście gigabajtów pamięci RAM na dwóch kościach o taktowaniu tysiąc osiemset sześćdziesiąt sześć megaherców. Natomiast nasz dysk twardy to dysk Micron pięćset dwanaście gigabajtów pojemności i złącze SATA. Ten dysk oferuje nam stosunkowo dobrą wydajność jak na dysk na SATA, ale też nie jest to może klasa najlepszych dysków Samsunga.
Zresztą widać jego wydajność przedstawioną w teście Crystal Disk Mark. Jeżeli mowa o kulturze pracy, no to pod typowym obciążeniem dostajemy około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu stopni Celsjusza na naszym procesorze. Max, tak jak widać, potrafi osiągać dziewięćdziesiąt stopni, ale jest to naprawdę w rzadkich sytuacjach wykorzystywane. Z reguły laptop jest dość cichy, w tej chwili wentylatory dosłownie nie są włączone. Jeżeli zaczynają ruszać, to przeważnie przy jakimś oglądaniu filmów na YouTube, ale to też nie są przeszkadzające. Naprawdę potrafią się zrobić głośne, ale dopiero przy maksymalnym wykorzystaniu, na przykład w benchmarkach. Zresztą spójrzmy na temperaturę naszego procesora. Przez cały test P C Mark dziesięć temperatura skakała między pięćdziesiąt stopni a siedemdziesiąt. Nie przekraczała w zasadzie ona osiemdziesięciu stopni, co jest moim zdaniem dobrym wynikiem. Większość laptopów, e, jednak oscyluje w granicach sześćdziesięciu do siedemdziesięciu stopni pod większym obciążeniem, przy okazji często kręcąc głośno wentylatorami. W tym laptopie podczas, e, P C Mark dziesięć zauważyłem może ze trzy wzniosy, jeżeli chodzi o prędkość wentylatorów, a przez resztę czasu owszem, wentylatory były uruchomione, ale jednak bardzo, bardzo powoli. No i od razu możemy sobie zaobserwować wynik w P C Mark dziesięć. Dostajemy tutaj trzy tysiące punktów. W teście Essentials będzie to pięć tysięcy siedemset siedemdziesiąt siedem, w Productivity pięć tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt jeden i Digital Content Creation dwa tysiące dwieście trzydzieści pięć. Więc, y, podsumowując test, y, zdecydowanie laptop nie jest najlepszy, jeżeli chodzi o korzystanie z programów typowo mocniejszych gra-, graficznych, na przykład do edycji grafiki trzy D, chociaż da się go do tego wykorzystywać, ale jeżeli chodzi o programy typowo użytkowe, takie jak pakiet, y, Microsoft Office, czy też korzystanie z przeglądarki, jest to sprzęt, który będzie wręcz aż nad naszymi potrzebami, jeżeli tylko do tego wykorzystujemy naszego laptopa lub w tym przypadku tableta, urządzenia dwa w jednym. Przy okazji przyjrzyjmy się wykorzystaniu naszego procesora w teście P C Mark dziesięć. Tak jak widać, przy piku dochodzimy do czterdziestu kilku watów, a średnio oscylujemy w granicach siedmiu, ośmiu bym powiedział wat, z przeskokami wzwyż do wyższych dziesiątek oraz ze spadkami do nawet pięciu watów. Więc zdecydowanie dostajemy tutaj troszeczkę, e, throttlingu, jeżeli chodzi o nasze T D P, ale nie jest to coś, e, przeszkadzającego, nie jest to coś, co nas oderwie od pracy, e, w sposób taki, że będziemy wykorzystywać ten komputer w pełni jego sił, a nagle po pięciu minutach korzystania automatycznie zwolni do najniższych obrotów i będzie tak cały czas pracował. E, raczej tutaj powinniśmy dostawać dość stałe wyniki wydajnościowe. Jeżeli mowa o graniu w gry, to Counter-Strike Global Offensive jest nazwijmy to, grywalny. Przy obniżeniu detali i obniżeniu również rozdzielczości na tysiąc czterysta czterdzieści na dziewięćset jesteśmy w stanie uzyskać prawie pełne sześćdziesiąt klatek na sekundę ze spadkami do czterdziestu lub wyższych dwudziestu. Co nie zmienia faktu, że na tak małym ekranie niestety Counter-Strike jest, e, no, średnio grywalny. Większość czasu nawet nie widzę, gdzie przeciwnik jest, e, więc tym bardziej nie wiem, jak w niego wycelować i F P S-y tutaj nie robią różnicy. Przechodząc do spokojnego Euro Truck Simulator dwa, dostajemy również spokojny wynik F P S. Tutaj bez problemu możemy na niższych ustawieniach grywać w nawet sześćdziesięciu klatkach przy Full H D i naprawdę, przyznam, gra się dość przyjemnie. A gra też nie wygląda najgorzej i dzięki nawet temu małemu ekranikowi, e, powiedziałbym, że grafika wygląda na trochę lepszą niż jest naprawdę, ponieważ nie jesteśmy w stanie zauważyć niektórych, e, braków w rozdzielczości, jakie właśnie widzieliśmy, e, któ-, jakie właśnie łatwo zauważyliśmy w Counter-Strike Global Offensive, gdzie no, trudno było złapać na dobrą sprawę jakąś głowę. Tutaj wszystko wygląda stosunkowo dobrze i nie jest to może potwór gamingowy, ale dawno nie znalazłem laptopa, tym bardziej o takich rozmiarach, który stosunkowo dobrze odgrywał grę Euro Truck Simulator dwa. No, jeszcze jakbym się tylko nie rozbijał o krawężniki. dwanaście cali sprawia również, że mobilność tego urządzenia jest postawiona na bardzo wysokim poziomie. A dodatkowo grubość to zaledwie centymetr. Klawiatura dodaje jedynie pięć milimetrów do grubości. Więc wyobraźcie sobie, że ten tablet jest w zasadzie grubości wielu telefonów. Bateria o pojemności czterdziestu dwóch watogodzin wystarcza na około sześć do dziewięciu godzin pracy na baterii. Naładowanie jej dzięki czterdziestopięciowatowej ładowarce ze złączem U S B typu C zajmuje jedynie dwie godziny. Ale jak dobrze wszyscy wiemy, niestety Windows dziesięć nie jest systemem typowo mobilnym, tak jak Android, iOS czy Chrome O S. Tutaj jest parę mankamentów, takich jak to, że automatyczna klawiatura ekranowa w zasadzie nie istnieje. Pokazuje się ona na przykład w aplikacji Messenger, czy też innych aplikacjach, e, pobranych z Microsoft Store, ale przy na-, nawet w przeglądarce Microsoft Edge przy dotknięciu pola tekstowego ta klawiatura automatycznie się niestety nie wysuwa, więc albo musimy ją wybrać, e, z powiadomień z ekranu, albo zwyczajnie musimy wykorzystać tutaj naszą klawiaturę dedykowaną, by przejść do jakiejkolwiek strony internetowej lub napisać jakikolwiek, mm, napisać jakąkolwiek wiadomość.
Dodatkowo dosyć ciężko jest przyzwyczaić się do obsługi e, tak zwanym prawym przyciskiem myszy, jeżeli używamy tylko ekranu dotykowego. No, zdawałoby się, że wystarczy przytrzymać dłużej palcem, no ale nie każda aplikacja będzie to obsługiwała i też nie zawsze będzie to wykonywane z dobrym timingiem. Nawet e, jak już znajdziemy coś, e, jak, jakąś stronę internetową, jakiś program, który obsługuje właśnie ten e, alternatywny dotyk w postaci, w postaci dłuższego przytrzymania palcem, to niestety często nasz timing może nas zawieść, tak jak tutaj. No trudno jest mi wyczuć moment, w którym pojawi się e, prawy przycisk myszy i menu na ekranie tego komputera. Ale z kolei zdecydowanie podoba mi się to, że w tym laptopie klawiatura automatycznie uruchamia się oraz usypia. Co dokładnie mam na myśli? No w tej chwili, jeżeli korzystamy z niej, to oczywiście w takim trybie jest ona dostępna. Jak widać, przechylając ją do góry, ciągle myszka się rusza i dotyk jest odbierany, jeżeli chodzi o trackpad i tak samo o klawisze. Ale jeżeli przejdziemy sobie do innego trybu, mimo że nasza klawiatura wciąż będzie wpięta w nasz laptop, to fizyczna klawiatura jest de facto w tej chwili wyłączona. Dotykam jej od spodu i nic na ekranie się nie pojawia. Tak samo z trackpadem. Nie wiem do końca, jak to działa, prawdopodobnie jest to na jakiejś zasadzie magnesów w tej klawiaturze, ale jak widać jest ona totalnie unieruchomiona. Co jest bardzo praktycznym rozwiązaniem, ponieważ gdy chcemy wykorzystać naszą klawiaturę jako właśnie taki stojak, jak robię to w tej chwili, to możemy naciskać na tę klawiaturę od spodu, na przykład naszymi nogami, jeżeli oprzemy ten laptop na naszych nogach. A tego raczej byśmy nie chcieli i nasz laptop, nasza klawiatura automatycznie wyłącza się właśnie, biorąc pod uwagę to, że pewnie nie korzystamy z tego laptopa w tej chwili w takim trybie domyślnym z klawiaturą na wierzchu. A samo w sobie wpinanie i odpinanie tej klawiatury jest również bardzo proste. Mamy tutaj do pomocy dwa takie guziczki. No owszem, w tym trybie nie jest to do końca wygodne, dużo łatwiej jest to zrobić przy otwartym laptopie. I wciskając jeden z tych guzików łatwo możemy odłączyć naszą klawiaturę od naszego laptopa. Co prawda nie przechodzi on automatycznie w tryb tabletowy, ale pojawia się nam w notyfikacjach możliwość włączenia dotykowej ekranowej klawiatury, tak jak to zrobiłem w tej chwili. Przypinanie tej klawiatury również jest bardzo proste. Wystarczy zbliżyć nasz laptop do niej i automatycznie jest ona wręcz wciągana przez magnesy znajdujące się na obudowie tego komputera, jak i w obudowie samej sobie klawiatury. No ale dobra, starczy tych poszczególnych sprawdzianów. Przejdźmy do podsumowania. Więc dla kogo jest to urządzenie? W skrócie, dla niewielu osób.
Urządzenie z luźno latającą klawiaturą zdecydowanie odpada dla osób chcących korzystać z laptopa w locie. Z kolei komuś szukającego prawdziwego tableta też nie jestem w stanie polecić urządzenia, które nie jest zbyt użytkowalne bez fizycznej klawiatury. Odpowiedni odbiorca leży gdzieś po środku. W końcu jest to urządzenie dwa w jednym. Najprędzej wyobrażam sobie korzystanie z takiego urządzenia w spokojnej kawiarence lub wprost z kuchennego blatu. Czas pracy na baterii i wydajność będą bez wątpienia wystarczające dla większości osób, a jakość ekranu i precyzja dotyku sprawia, że z tego urządzenia aż chce się korzystać. Osobiście próbowałem się przekonać i dotykowy ekran wpadł w moje gusta, lecz jednak jestem fanem tradycyjnych laptopów z dotykowymi ekranami. I to by było na tyle. Jeśli filmik Wam się spodobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie również nasz kanał, jeżeli chcecie być na bieżąco z recenzjami ze świata I T. Jeśli jesteś zainteresowany zakupem poleasingowego sprzętu I T w świetnym stanie, to koniecznie zajrzyj do opisu. Tam znajdziesz link do naszego sklepu, z którego będziesz mógł wykonać zamówienie. Jeżeli wciąż nie jesteś przekonany do konkretnego urządzenia, to śmiało zasięgnij rady naszych doradców. Pomogą Ci oni wybrać odpowiedni sprzęt dla Ciebie. Więc jeszcze raz dzięki za oglądanie i cześć!
Dotrwałeś do końca? Nie zapomnij zasubskrybować kanału Precio kropka p l, aby być na bieżąco ze światem poleasingowego sprzętu I T. Do zobaczenia.